Did you do it?
I'm in.
Fucking A, sister.
You don't understand. Right before I quit Tacitus, I created a Solarium worm, which could decrypt anything. Quantum shit don't crack this easy. Even for me.
Menendez's network. All the countries getting fucked by the new Cold War. Wait a minute. New York, DC, the Pentagon, Shanghai, Beijing, Hong Kong. Menendez is going to attack America and China, taking out both superpowers at the same time. Huh. All those files have the same prefix, 61961. 619. Oh my God. June 19th. That's tomorrow.
Junio 19. Freedom Day. The abolition of slavery.
Son of a bitch. Give me breaks, Admiral. The cyber attack is 6/19 tomorrow.
We have to move on Yemen right away.
No, no.
No, you have to go in there, capture Menendez for interrogation.
It's a trap.
You contact Farid and the Yemeni militia. We need their help.
Admiral, it's a trap. Menendez has been playing us the whole time. If we move on Yemen, that's exactly what he wants us to do.
Now you get your team together. You got 2 hours.
I tym akcentem witam was wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z serii gry Call of Duty Black Ops 2.
Internal comlink established.
Przeniknął do kręgu zaufanych Menendeza Farid, tym razem nim zagramy.
Before striking is down, Can't ID you as friendly. So no matter what happens out there when the bullets start flying, you cannot blow your cover. Just stay cool, we'll get you through this.
Witamy wśród zwolenników Menendeza, a raczej wśród niego samego.
We're almost ready.
We are ready.
Yes.
The Americans are coming, Farid. There is a traitor in our midst.
But how? Who?
It matters not. I am one step ahead of him.
Dobra, ruszamy w takim razie, są chłopaki już gotowe do walki, ale znacznie więcej ich tutaj czeka <laughs> na zewnątrz. Tutaj mogę wam podać taką jedną ciekawostkę, gdybyśmy nie załatwili generalnie tego defalco całego, to on by był chyba na miejscu tego żołnierza generalnie. Dobra, w każdym bądź razie idziemy, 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 ale to tak okrutnie dosyć wygląda, czy tak nieprzyjemnie, ale widoczki są tutaj, muszę wam powiedzieć, naprawdę bardzo fajne, jeżeli chodzi o krajobraz. Może wam pokażę.
Dobra, ruszamy. No i widzę, że czeka tutaj grupka, spora grupka nerwowych ludzi gotowych do walki. Nie ma co. Dobra, chyba zaczynamy, tak jest. Atakują siły amerykańskie. Czy jemeńska milicja. I pełno dronów. Dobra, tak się jeszcze te widoczki prezentują. Jak widzicie, nawet całkiem spoko, <laughs> ale my ruszajmy już do walki i lepiej ja idę się gdzieś ukryć tu natychmiast.
You can't be sure of that. I mean, if you knew, you'd be dead already.
He told me to meet him at the Citadel.
We can't give him a chance to dig in. Move through the city and re-establish contact.
O, i mam jeszcze taki fajny celowniczek, który będzie mi namierzał wrogów, ale chcę jeszcze posłuchać tych dialogów.
All right, head south through the market. Good luck.
Dobra, chyba wreszcie możemy zaczynać. I dobra, jest tutaj jakaś interakcja, zobaczmy, o co tutaj chodzi. Z tego co pamiętam, jakiś chyba kombinezon tu można znaleźć i chyba go mam?
I secured an optical camo suit.
Tak, super.
Good. The less attention you draw, the better.
Tak, no dokładnie. Wziąłem sobie jeszcze generalnie tłumiczek do tych dwóch broni, które tutaj posiadam. A to wszystko po to, żeby mnie nie mogli aż tak bardzo zauważyć, ale oczywiście nie unikniemy wszystkiego, bo już mnie ktoś oczywiście od tyłu tutaj atakuje. Chyba jakiś dron. Dobra, ruszajmy w takim razie. Dobra, tego sobie przejdziemy.
The Yemeni forces will establish a perimeter around the city.
Tak, to jemieńskie siły atakują, a nie amerykańskie chyba.
Remember, to the Yemeni forces, you're just another terrorist.
Amerykańskie może później dołączą. O rany, ilu ich jest.
Engage only if you have no other choice.
Dobra, ja się zawijam. Tutaj chyba sobie nie przejdziemy, tak? Czyli jestem przez nich okrążony teraz. Będę musiał coś wykombinować. Dobra, tutaj jeden koleżka był. Trochę nie tak miało to wyglądać, ale no cóż, trudno, nie wszystko przewidujemy. W każdym razie na razie chyba mnie... Najważniejsze jest to, że mnie tutaj ktoś od tyłu nie dorwał. To mnie najbardziej martwi, muszę wam powiedzieć. No i właśnie, już się zaczyna. Jest tutaj jakiś gościu. Wiecie co, ja muszę się stąd zawinąć, nie ma wyjścia. Dobra. Uciekaj stąd do tego budynku prosto. No, tutaj ktoś był. Tutaj następni są, będę musiał przez nich przejść, dobra. Zgubiony. Tutaj następny jest koleżka, chyba mnie wykryli. Jest tu pełno tych wrogów, nie ma co. Tam jest w ogóle jakaś grupka ludzi i zaraz mi się tutaj amunicja skończy. Może wyciągnijmy sobie teraz to. To jest tym razem inna snajperka generalnie, ale z bardzo podobnym celowniczkiem. Chyba nawet takim samym zresztą. Dobra, idziemy w takim razie przez te schody. I wiecie co, może ja sobie tutaj pójdę i się ukryję. Dobra, tam są następni. Chyba mnie nie widzą.
No, wyskocz, wyskocz. No dobra, poszedł sobie. Wiecie co, teraz do tego budynku trzeba polecieć. Wychyl się, wychyl się. Ten mnie nie widzi, gościu chyba. A sam w sumie nie wiem. Dobra, może tutaj. Już go nie ma, dobra. A mi się wydawało, że kogoś tutaj widziałem po prostu. Oj, coś tu spadło, nieźle, dobra. 60 metrów mniej niż 60 metrów do kolejnego punktu kontrolnego chyba. I są nasze chłopaki, dobra, super.
You stay strong, my friend, and I promise I'll get you through this, okay?
I tutaj kolejne nasze chłopaki, dobra, możemy iść. Dron, czekajcie, trzeba go odstrzelić. Oj, ta snajperka jest dobra. Jednym chyba strzałem rozwala to cacko, nieźle. To mi się podoba. W takim razie oczyśćmy sobie drogę na razie. I zobaczmy, ilu tam przeciwników. Skoro moje chłopaki tutaj generalnie się chowają, to myślałem, że może kogoś powystrzelam z tej snajperki, ale chyba tak nie do końca. Chociaż zobaczymy. Dobra, chyba muszę iść tędy. Tutaj nie będę się nimi zajmował, bo to nie o to tutaj chodzi. Jakaś fajna broń generalnie, zobaczmy. RPG mnie nie interesuje, szczerze mówiąc.
The West Gate leads to a mountain path on the outskirts.
A tej snajperki nie mogę sobie wziąć, no dobra. Ale chyba zebrałem dodatkową amunicję i tak, dobrze. Okej, no to zobaczmy, co tutaj się dzieje. I są następni przeciwnicy, ktoś odpalił coś grubego. Nic nie widzę, bo jakiś dym tutaj jest. A, tutaj jest takie coś, dobra, rozwal to. Zlikwidować. Dobra, nie żyje. Idziemy dalej, chyba znowu jakieś drony wleciały i widzę, że chyba jakiś desant robią powietrzny, <laughs> czy co to tam ma być. I chyba tutaj się pojawiło dużo wrogów. W takim razie pora polikwidować ich trochę. Dobra, zlikwidowany dronik. Czy mogę iść do przodu? Chyba coś mogę tutaj poszaleć. Dobra, ruszajmy. Dalej, 60 metrów do celu. Tutaj mogę przejść, dobra. I wiecie co, ja się tutaj schowam lepiej. Chyba mnie jeszcze nie widzą. Więc tylko tak dalej, ale tutaj widzę, że pełno wrogów. Ale nadal mnie nie widzą. Zarąbisty, muszę wam powiedzieć, że jestem... Nie wiem, skąd to się wzięło w ogóle. No tak. Robocik, który wjeżdża nagle od tyłu. No to jest w ogóle zabójcze dla mnie, nie ma co. Ten taki mój karabinek jest troszeczkę za słaby generalnie na coś takiego cięższego. To właśnie by się przydało RPG teraz. <laughs> Ale no jeżeli bym wziął RPG, no to bym został generalnie tutaj trochę bez fajnego uzbrojenia na walkę z tą piechotą. Dobra, widzimy się znowu w tamtym momencie. Okej, witam was z powrotem. Wiecie co, ja sobie tym razem pójdę może od tej strony. Może ta droga jest lepsza. Oni chyba mnie jeszcze nie widzą. Może lepiej będzie użyć czegoś takiego. Dobra, dawaj, wychyl się jeszcze. A może najpierw o to odstrzelę. Dobra, wycofuję się, ale to już mu nic nie da. Możemy iść chyba dalej, z tego co widzę.
Albo i nie. Tak się zastanawiam, wiecie co? Dobra, chyba możemy iść rzeczywiście.
We're only minutes away, Farid. Just keep moving. You have to find Menendez.
Dobra, spoko, na razie to ja muszę przeżyć. Tutaj następne jakieś gówno jest, większe. Może zniszczmy to na początek. Widzę, że pełno przeciwników. Oni chyba mnie nie widzą, bo mam ten kamuflaż. To naprawdę fajnie się spisuje i widzę, że tutaj naprawdę pełno jest obiektów na niebie. Dobra, zlikwiduj tego robocika. Ta snajperka dużo lepiej się spisuje przeciwko czemuś takiemu, muszę wam powiedzieć. Tylko pytanie, czy ja przetrwam. To nie jest najlepsza pozycja. Bo jeżeli ktoś mi tutaj wyskoczy, to mnie dorwą. Muszę się schować gdzieś w lepszym miejscu. Dobra, chyba coś tutaj można poszaleć teraz.
Farid, did you locate Menendez?
Dobra.
Negative!
Następne siły wroga. Aj, kurde, za wolno. Za wolno z tym granatem i to zdecydowanie. Albo trzeba było się schować. I dopiero poczekać z tym. Dobra, teraz to źle zrobiłem, muszę wam powiedzieć, naprawdę. I znowu do tego momentu mnie przerzuciło. <laughs> Nie mam pytań.
And he must have slipped through the Yemeni lines.
Dobra, witam was znowu w tym momencie. I teraz trzeba dobrze z tym granatem się obejść. I chyba poszło mi dużo lepiej niż ostatnio. Ale to jeszcze nie koniec, bo tutaj są dalej przeciwnicy jacyś. Widzę, że pełno ich. Skończyła mi się amunicja do tego pistoletu. Chyba tym razem zapomniałem. Nie, dobra, nie zapomniałem, bo to było dużo wcześniej. Nieważne, musimy się jakoś tutaj przebić, ale mam jeszcze te błyskowe przecież. Może ich poużywać, tylko troszeczkę mi to nie pyka. Nie podoba mi się generalnie ten teren. Kurde, pełno tych zabudowań, nie można fajnie rzucić tego granata, no ale trudno.
Farid, I'm seeing movement in the streets below.
Ktoś tutaj jeszcze jest? Tutaj jest chyba jakiś mój koleżka, byś odsłonił trochę to przejście. A nie, dobra, ojejku, sorki koledzy, <laughs> o, sorry, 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 chłopaki. <laughs> Ale w każdym razie jesteśmy na miejscu.
Farid! American blood on your hands, Farid.
Of course, Menendez. We must get you to safety. We have lost too many men.
Victory is not measured by losses.
Farid, are you still with me? We're hit! We're going down!
Measured by death.
Damn it! Ah, fuck!
No i chyba ten plan do końca nie wypalił. Mamy go. Raczej on go ma.
You knew that I would be here. Who betrayed me? Wasting your time! Bastard, you! You won't get shit from me! Come on! Is that all you got? Huh? Farid!
Kill him. Yeah, that's it. Kill me, egghead! And you, you spineless piece of shit, getting others to do your dirty work. What kind of man are you? Huh? Show your loyalty by following my orders, Farid. Do it, egghead. Do your job. Now, Farid. Do it.
Naciśnij F, żeby strzelić do Harpera.
Come on! Don't get the stones to fucking shoot me!
Naciśnij spację, żeby strzelić do Menendeza.
Come on, egghead!
No dobra.
Do it!
Czy zdążę podjąć decyzję? Nie wcisnąłem niczego. Niestety zawahanie się oznacza taki los.
You betrayed us, Farid. And for what? To those you serve, your life means nothing!
No, pożegnaliśmy Farida.
Harper! Harper, do you copy?
Gdybym strzelił w Menendeza, byłoby dokładnie to samo.
Damn it! Something's wrong. Kraken, linebacker 2, engaging enemy forces en route to down bird.
Zresztą taka chyba animacja sama była. Dobra, przenosimy się na sekcję i kontynuujemy tą misję.
Push available video of crash site to my hood.
To jeszcze nie koniec.
Taking heavy fire from the rooftop.
I powystrzelajmy tych przeciwników, bo widzę, że dostaliśmy coś naprawdę fajnego i to mi się podoba.
Kraken, have eyes on Menendez.
A zatem do roboty.
Moving to capture.
Tak jest. No ale widzę, że oni nawalają jakimiś RPG-ami do mnie. Ale nie zdołali nas powstrzymać. Dobra, zjeżdżamy do Harpera. On chyba jeszcze żyje. Jako że go nie załatwiliśmy Faridem, to on miał szczęście.
Menendez! The son of a bitch is headed for the Citadel!
Arrange medevac extraction to get Harper back to the Obama.
Salazar, primary tapped.
Dobra, ruszajmy w takim razie.
Multiple Eagles down. Request immediate medevac. LC Sparrow.
I tym razem drony będą po naszej stronie.
Kraken, I need you to assume OPCON on the drone fleet in support of capture of Menendez.
Naprawdę super, to mi się podoba. Bo jeszcze nie będzie mnie to wkurzać. Mam nadzieję, że te robociki również będą po naszej stronie, że przeciwnik żadnych tutaj nie ma.
Drone targeting control. Manual override engaged.
W każdym razie ruszajmy w drogę. No tutaj już jakiś jeden martwy.
Relay systems enacted.
Oczywiście zmieniliśmy również strony walki.
Split up! Take the high ground!
Tym razem jesteśmy po stronie sił amerykańskich. Dobra, rozwalmy sobie tych dwóch. I muszę wejść do tego budynku po jakąś nową amunicję, bo oczywiście nasza sekcja nie miała tutaj jakiegoś fajnego pistoletu maszynowego, ale już go mamy.
The whole street's a kill zone! The right! I got the left!
Dobra, no to w takim razie zaczynajmy. Na początku ciebie pożegnamy. I zobaczmy, co tutaj jest grane. Tutaj niczego nie widać, więc muszę iść dalej. Ale tutaj już jest przeciwnik. Dobra. Następni jacyś. 20 metrów do celu. Tutaj następny. Dawaj tędy. Dobra jest to droga, mi się to podoba.
Kraken, we believe Menendez is heading for the Citadel.
Tylko tak dalej. Chyba jakieś działko strażnicze tutaj jest, które nie żyje.
Push all available assets to that grid. Establish blocking positions cutting off their escape.
<laughs> Zostało zniszczone. I chyba widzę, że wychodzimy na taki jakiś bardziej pustynny teren. Nie, chyba sknociłem już tą sprawę. Za wąskie te okna, tutaj nie można w ogóle wejść.
Dobra, muszę jakoś tutaj inaczej to rozwiązać.
Blocking positions.
No nie mogę wejść po tych oknach, szkoda.
I need updates on Menendez's location.
Tego brakuje, muszę wam powiedzieć.
Sir, enemy forces have formed a defensive perimeter around the Citadel.
Ale najwyraźniej tak się Menendez ubezpieczył w tym miejscu.
The HVI appears to be inside the down command VTOL.
Ale za to to mi się przyda.
We're receiving heavy fire from its minigun.
Tylko muszę jakoś znaleźć sobie pozycję fajną. Po tych skałkach widzę, że mogę wchodzić, super.
Maintain eyes on, but do not engage. We need him alive.
Jest Salazar, jest pełno przeciwników. No dobra, zostańmy sobie. Tylko żebym nie ustrzelił tego naszego towarzysza. Jeszcze ktoś tam jest? Dobra, super. Wszystkich mi pokazuje, to naprawdę mi się podoba. Są drony, które atakują. Mogłem tam chyba wycelować generalnie. No to spróbujmy sobie z tym w takim razie. Więc niech tu rozwalą co się da. No, mamy miażdżącą przewagę powietrzną. No dobra, w takim razie myślę, że możemy ruszać. Bardzo szybko to poszło z tymi wrogami, nie ma co. Snajperka plus drony to jest coś, co naprawdę jest skuteczne, muszę wam powiedzieć. Przynajmniej w tym momencie. No, widzę, że nie poddają się pełno tych przeciwników. No pełno to ich było na tym placu, no nie ma co. A jeszcze w całej miejscowości również należy policzyć, więc nie ma co się też dziwić, że tyle tej obrony tutaj w sumie jest. Jak tak się nad tym zastanowić. W każdym razie my musimy iść dalej do przodu. Ten to w ogóle jakąś dziwną technikę strzelania widzę, że zastosował, ale chyba coś nas trafiał. <laughs> To jest też ciekawe. I to pytanie, czy są nasi sojusznicy, czy nie. Wydaje mi się, że tak. To chyba powinni być już teraz sojusznicy. Osiągnięto pułk kontrolny, bardzo mnie to cieszy.
Enemy squad drones inbound. We are retasking your quadrones to engage.
Dobra, następni przeciwnicy. Wiecie co, zostanę sobie przy tym, bo to jest naprawdę fajna broń.
Kraken, without the drones, we have no support to cover our advance.
We are chopping you a containment team to support.
Ale teraz to chyba będę musiał je na... O rany, ilu ich tu jest.
Fast rope insert and link up with the bridge.
Nie mam granatów żadnych odłamkowych.
Understood. Section out.
Muszę się ukryć. Oczywiście tutaj też nie wejdę? Tak, bo to okienko musi być oczywiście tym razem również za wąskie. No dobra, musimy w takim razie ich powystrzelać. Za mała odległość, żeby tutaj snajperkę chyba stosować, chociaż może to jest dobry pomysł mimo wszystko. Dobra, odstrzeliłem rękę. Chyba nasze drony trochę tutaj padają. Dobra, musimy iść do przodu. Szkoda, że nie mam żadnych granatów, tego mi brakuje, no ale chyba zużyłem Faridem wszystko i to dlatego. Dobra, widzę, że to jakieś takie chyba nieprzyjacielskie drony również tutaj są. Ale może ja sobie pójdę na początku tutaj i chyba musimy iść w tamtą stronę, tak.
Containment team is coming down.
Dobra, poustrzelajmy co się da. I w ogóle czego mi tę broń zmienia? Niczego nie kliknąłem, tak mi się przynajmniej wydaje. Dobra, rozwalmy co tutaj się da. Dobra, pięknie. W ogóle mnie tutaj nie widzą. Ani droni, ani przeciwnicy. Więc to jest naprawdę dla mnie korzystne. Dobra, ustrzel tego jeszcze. Dobra, już po nim. Wysać jeszcze, <laughs> to znaczy zabij tego, a nie wysać, co ja gadam.
Czy to już jest wszystko? Chyba możemy iść, tak, dobra, super. To nasza drużyna chyba też tutaj stoi, dobra. W takim razie widzimy się w tamtym... A bo dobra, po co już to cięcie, przecież nie ma potrzeby, przebiegamy po prostu. Dobra, wszystkich rozwaliłem, chyba tak mi się wydaje. A zatem ruszajmy. Już się zbliżamy naprawdę do końca. To jest na szkole... Sorry, kurde, myślałem, że to wróg. Nie pokazywał mi, że to jest przyjaciel przez długi czas. Za późno. Dobra. Wycofaj się. To jest chyba ta kara za to, że go rozwaliłem. W takim razie ukryjmy się. No dobra, okej, zostańmy przy tej snajperce. W takim razie dawać tych przeciwników. Tutaj jest koleżka jeden. Przez tą skałę chyba bym go nie trafił. Chociaż tak nie jestem pewien. Dobra, musimy iść dalej do przodu.
Sir, 5-man team to cover your movement to HVT. We'll take up rear security.
30 metrów do celu. Dobra, spokojnie.
Once you locate Menendez, we'll make the grab.
Ukryj się gdzieś za tą skałą, bo zaraz mnie ustrzelą.
Surround the vehicle. Wait for the go.
Co jest grane? Ukryj się. Salazar, kryj mnie coś tutaj.
Moving.
<laughs> Widzę, że w ogóle się schowałeś. Raczej nic nie zdziałasz. Tam mam nadzieję, że to jest mój. Tak. Tym razem mi pokazał, że to jest mój. Dobra. I chyba dwóch rozwaliłem. Dobra, jednym strzałem. Pięknie, lecimy dalej. Nie poddajemy się. Na razie idzie ładnie, szczerze mówiąc. Myślałem, że będzie dużo gorzej. Jednak kamuflaż zrobił swoje. Teraz przede wszystkim snajperka zrobiła swoje i drony. To trzeba przyznać. Dobra, chyba się wreszcie udało to zrobić. Tak. Cel osiągnięty.
Menendez!
Mamy go.
Secure him!
Ale spokojnie siedzi. Dlaczego? Się jeszcze dowiemy.
Thank you, David. Help me seek a newer world.
No i w porządku, mamy wreszcie Menendeza, ale to oczywiście jeszcze nie jest koniec całej fabuły. Musimy go oczywiście przesłuchać, a co z tych przesłuchań wyniknie, tego się oczywiście dowiecie w przyszłym materiale. A zatem to tyle ode mnie, trzymajcie się, hejka!